Pełna zaprasza Lotos, sponsor programu. Oficjalny partner Roberta Kubicy.
Colin Crest, najsłynniejsze miejsce na trasie rajdu Szwecji. Ostatniego dnia rywalizacji zawodnicy przejeżdżali przez nie dwukrotnie. W swoim debiucie w tej imprezie do mety dojechał ubiegłoroczny mistrz świata w klasie WRC2 Robert Kubica. Choć po wczorajszych kłopotach miał utrudnione zadanie, bo ruszał na trasę pierwszy. I dziś także nie obyło się bez problemów. Wizyta poza drogą kosztowała kilka minut.
Nie było praktycznie szans się wybronić, jechaliśmy powoli, ale no, wjechaliśmy w zakręt i po prostu się zacieśniał, a nie miałem tego w notatkach no i wypadliśmy. Także, ale jesteśmy tutaj, wymienimy, naprawimy auto i będzie ok.
Mechanicy mieli sporo pracy, ale sprawnie wymienili uszkodzone elementy i Kubica kontynuował swój udział w rajdzie. Na ostatnich kilometrach nie ryzykował. Celem była meta i zdobycie bezcennego doświadczenia.
Dojechaliśmy do mety, z przygodami, ale dojechaliśmy, to jest najważniejsze. No i do momentu, kiedy tak naprawdę się ścigaliśmy, to sądzę rytmy jak na pierwszy raz w Szwecji, start w Szwecji na tych trudnych OS-ach i warunkach, które były naprawdę ekstremalne, było ok.
Najlepszy okazał się Jari Matti Latvala. Kierowcy z Finlandii czują się tu świetnie. Wygrali 13 z ostatnich 16 edycji rajdu Szwecji. Na kolejnych miejscach Norwegowie Andreas Mikkelsen i Mats Ostberg.
It's my first time in the World Rally Championship that I have managed to win same rally 3 times, and all my rally victories started here from here back in 2008.
To jedyny rajd, który udało mi się wygrać trzykrotnie. Właśnie tu w 2008 roku odniosłem swoje pierwsze zwycięstwo w Mistrzostwach Świata. To wyjątkowa chwila.
Rajd Szwecji był drugą rundą Mistrzostw Świata. Kolejna rajd Meksyku na początku marca.
Na emocje do pełna zaprasza Lotos, sponsor programu. Oficjalny